George Lucas budował Industrial Light and Magic, aby stworzyć efekty specjalne do Gwiezdnych Wojen. Jego pracownicy przez całe miesiące ręcznie malowali efekty mieczy świetlnych, klatka po klatce. Lucas wiedział, że ta praca jest tytaniczna oraz kosztowna. Marzył o komputerach, które skrócą czas i obniżą koszty produkcji. Gdyby robił to dzisiaj, to być może zainwestowałby u partnera kanału, czyli X T B. A X T B to platforma inwestycyjna, w której pracują moje pieniądze. Jeżeli też chcesz zacząć, a nie wiesz jak, to rejestrując się z moim kodem NEOS otrzymasz kurs inwestowania od podstaw. Zapraszam. John Lasseter zobaczył film Tron i od razu zrozumiał możliwości cyfrowej animacji. Pracował wtedy w Disneyu i chciał stworzyć animowany test do filmu Gdzie mieszkają dzikie stwory. Problem w tym, że pominął jednego ze swoich szefów w procesie decyzyjnym. Ten poczuł się urażony i zwolnił Lassetera. To był koniec jego kariery w Disneyu, ale nie koniec marzeń. Szybko dostał ofertę z Lucasfilm i zaczął pracę nad krótkim filmem Przygody Andre i Walliego B. Planował animować postacie tradycyjnie, a tła generować komputerowo, tak jak robił to wcześniej. Ed Catmull, który prowadził dywizję komputerową, postawił mu wyzwanie. Wszystko miało powstać na komputerze, bez żadnych wyjątków. Lasseter przyjął wyzwanie i dokonał przełomu. Film pokazał, że komputery mogą udźwignąć całą produkcję od początku do końca. Zespół zaczął współpracować z Industrial Light and Magic nad efektami do filmów fabularnych. W młodym Sherlocku Holmesie stworzyli pierwszego w historii fotorealistycznego, komputerowo wygenerowanego rycerza. Postać wychodziła z witrażu i poruszała się po kościele jak żywy człowiek. To był przełomowy moment. Hollywood zrozumiało, że komputery mogą z powodzeniem zastąpić efekty praktyczne. Niestety, po powrocie Jedi George Lucas przechodził przez kosztowny rozwód. Jego żona w ramach ugody zażądała gotówki, a nie udziałów w firmach, co zmusiło go do sprzedaży dywizji komputerowej. Zespół Pixara bał się, że zostanie rozdzielony i sprzedany po kawałku. Przekonali więc Lucasa, by wydzielił ich jako osobną firmę i znalazł jednego kupca. Steve Jobs właśnie odszedł z Apple'a i szukał nowych projektów. Zobaczył w Pixarze połączenie sztuki z technologią, które było jego życiową filozofią. Lucas chciał fortuny, ale Jobs zaoferował zaledwie ułamek tej kwoty. Lucas nie miał wyboru. Potrzebował pieniędzy na rozwód, więc się zgodził. Jobs nie był zainteresowany tworzeniem filmów, chciał sprzedawać drogie komputery Image Computer. Pixar miał być firmą sprzętową, a animacje miały jedynie pokazywać możliwości maszyn. Problem polegał na tym, że nikt nie kupował tych komputerów. Firma traciła pieniądze miesiąc po miesiącu, a Jobs finansował ją z własnej kieszeni. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku sytuacja była tak zła, że musiał zwalniać ludzi.
Wtedy Lasseter przyszedł do niego z prośbą o trzysta tysięcy dolarów na krótki film. Zanim podjął decyzję, Jobs poprosił o storyboardy. Lasseter opowiedział mu historię o blaszanym żołnierzyku o imieniu Tyni, który spotyka dziecko. Mimo fatalnej sytuacji finansowej firmy, Jobs zgodził się wyłożyć pieniądze. Tin Toy zdobył Oscara jako pierwszy film komputerowy w historii, który otrzymał tę nagrodę. Ten sukces otworzył drzwi do Disneya, ale nikt nie przewidział, jakim koszmarem stanie się nadchodząca produkcja.
Disney chciał odzyskać Lassetera, ale on wybrał lojalność wobec Jobsa.
Wówczas szef Disneya, Michael Eisner, zaproponował umowę na film pełnometrażowy pod okiem Jeffreya Katzenberga. Lasseter przyszedł z pomysłem opartym na nagrodzonym Tinym. Historia była prosta. Blaszany żołnierzyk gubi się podczas wakacji na stacji benzynowej. Trafia do śmieciarza, który zabiera go na aukcję, gdzie spotyka starą lalkę brzuchomówcy. Obaj mają tę samą nadzieję, że kupi ich dziecko, które będzie się nimi bawić. Zamiast tego trafiają do kolekcjonera, który zamyka ich w szklanych gablotach. Razem planują ucieczkę i po serii przygód lądują w przedszkolu. Dla nich to raj, bo tam nigdy nie zostaną zapomniani.
Katzenberg wysłuchał tej historii i nie zostawił na niej suchej nitki.
Stwierdził, że motywacje obu bohaterów są identyczne, a przez to nudne. Obaj chcą tego samego, co eliminuje konflikt. Kazał przepisać scenariusz, tworząc historię w stylu tak zwanego kina kumpelskiego, buddy film, opartą na relacji niedobranej pary. Bohaterowie mieli mieć przeciwstawne charaktery i cele, co miało prowadzić do ciągłych kłótni. Problem pojawił się natychmiast. Stare blaszane zabawki nie były już marzeniem żadnego dziecka. Tiny musiał zostać zastąpiony przez zabawkę, o której śniłby każdy chłopiec w latach dziewięćdziesiątych.
Zespół rozważał figurkę wojskową w stylu G I.
Nowa postać otrzymała imię Lunar Larry, ale szybko uznano, że brzmi ono zbyt głupio. Zmieniono je na Tempest from Morph, co było jeszcze gorsze. W końcu ktoś wpadł na pomysł, by użyć nazwiska Buzza Aldrina, drugiego człowieka na Księżycu. Tak powstał Buzz Lightyear, imię brzmiące jak prawdziwy astronauta. Początkowo Buzz był zupełnie inną postacią. Zachowywał się jak Dudley Doright, nieco głupawy, ale pogodny superbohater, który wiedział, że jest zabawką. Joss Whedon, pomagający przy scenariuszu, wpadł na genialny pomysł. Buzz powinien być figurką, która nie wie, że jest zabawką i traktuje swoją misję kosmicznego strażnika śmiertelnie poważnie.
Pixar chciał, aby głosu Buzza użyczył Billy Crystal, ale ten odmówił.
Uważał, że film nie odniesie sukcesu, bo animacja komputerowa była jeszcze w powijakach. Zmiana Tanego na Buzza wpłynęła też na Pizza Planet, która początkowo miała być pizzerią połączoną z polem do minigolfa o nazwie Pizza Put. Skoro Buzz desperacko chciał wrócić do domu, logiczne stało się przekształcenie tego miejsca w coś na kształt portu kosmicznego.
Stąd wzięła się maszyna z pazurem i kultowe zielone ludziki.
Brzuchomówca ewoluował w postać staromodną w cylindrze i fraku.
Lasseter dał mu sznurek na plecach, inspirowany lalką Kacpra Przyjaznego Ducha, którą miał w dzieciństwie. Projektant Bud Luckey zasugerował, by zmienić brzuchomówcę w kowboja. Lasseter pokochał ten pomysł, bo tworzył idealny kontrast. Buzz to nowa zabawka symbolizująca przyszłość i kosmos. Woody to staroć reprezentujący dziki zachód i przeszłość. Mimo to Woody przez długi czas pozostawał brzuchomówcą w muszce. Był też znacznie wyższy od Buzza, którego model był mniejszy i miał czerwony kolor. Ostatecznie porzucono aspekt brzuchomówcy, bo Woody wyglądał z nim podstępnie i wrednie. Buzz zyskał ostatecznie barwy zieleni i fioletu, ponieważ były to ulubione kolory Lassetera i jego żony.
Disney odniósł pasmo sukcesów dzięki hitom takim jak Mała Syrenka i Aladdin, które były musicalami.
Katzenberg chciał, żeby Toy Story również nim było, bo to przynosiło pieniądze. Lasseter i Whedon byli temu przeciwni. Whedon stwierdził, że byłby to fatalny musical, bo opowiada o postaciach, które nie przyznają się do swoich pragnień, a co dopiero miałyby o nich śpiewać. Kompromis polegał na tym, że postacie nie będą śpiewać, ale w tle pojawią się piosenki, które słyszy tylko widownia. Randy Newman napisał You've Got a Friend in Me, która ilustrowała więź Andy'ego i Woody'ego. Druga piosenka I Will Go Sailing No More miała towarzyszyć scenie, w której Buzz odkrywa, że jest zabawką.
Katzenberg naciskał na ostrzejszy, zadziorny humor, by film przyciągał nie tylko dzieci.
Z każdą wersją scenariusza Woody stawał się coraz bardziej wredny i zazdrosny. Tom Hanks narzekał, że jego postać to prawdziwy dupek. W tej wersji Woody celowo wyrzucał Buzza przez okno. Gdy inne zabawki przyszły do niego z pretensjami, zignorował je, mówiąc, że w tym świecie panuje zasada zabawka zjada zabawkę. Krzyczał na cienkiego i obrażał go. A w końcu inne zabawki zbuntowały się i same wyrzuciły chudego przez okno.
Nadszedł dzień, który przeszedł do historii jako Czarny Piątek.
Pixar pokazał pierwszą połowę filmu ludziom z Disneya. Po projekcji zapadła grobowa cisza. Nikt nie odezwał się przez kilka minut. Katzenberg zapytał jednego ze współpracowników, dlaczego film jest tak zły. Ten subtelnie zasugerował, że to nie jest film, jaki Lasseter naprawdę chciał stworzyć. Katzenberg zrozumiał, że jego ingerencja zniszczyła projekt. Disney wstrzymał produkcję i zażądał masowych zwolnień w Pixarze, chcąc przejąć kontrolę i obniżyć koszty. Lasseter odmówił i odsunął Katzenberga od procesu kreatywnego, co było ogromnym ryzykiem. Steve Jobs sfinansował poprawki scenariusza z własnych pieniędzy, bo Disney nie dał ani centa.
Zespół przepisał postać chudego na postać, która wypycha Buzza przez okno przypadkiem.
Ta jedna zmiana sprawiła, że Woody stał się ofiarą okoliczności, a nie złoczyńcą. Whedon chciał wykorzystać postać Barbie w finale, gdzie miała uratować bohaterów od Sida. Firma Mattel nie zgodziła się, obawiając się nadania lalce konkretnej osobowości.
Po sukcesie filmu Mattel błyskawicznie zmienił zdanie i zgodził się na udział Barbie w sequelu. Podobny problem pojawił się z G I Joe, którego Sid miał wysadzić w powietrze. Gdy Hasbro się o tym dowiedziało, wycofało zgodę. Animatorzy stworzyli więc fikcyjną zabawkę – Combat Carla.
Wycięto scenę, w której Sid torturuje Buzza, kręcąc nim na wiertarce.
Montażysta uznał, że widzowie do tego momentu pokochają Buzza i nie zniosą jego cierpienia. Usunięto też dłuższą scenę przesłuchania Woody'ego przez Sida. Kultowa kwestia o spadaniu z klasą powstała w ostatniej chwili, gdy Pete Docter zasugerował zmianę z technicznie to szybowanie. Lasseterowi od razu spodobał się ten pomysł.
Oryginalne zakończenie pokazywało tylko dom Andy'ego z zewnątrz i dźwięk szczekania w tle.
Widzowie testowi pozostali obojętni. Michael Eisner, szef Disneya, od razu zauważył problem. Zasugerował Lasseterowi, by dodać ujęcie reakcji Chudego i Buzza na wiadomość o psie. Ta jedna zmiana sprawiła, że publiczność wychodziła z kina z uśmiechem.
Steve Jobs rozważał sprzedaż Pixara tuż przed premierą.
Zainwestował w firmę majątek, a ona wciąż przynosiła straty. Sytuacja była tak zła, że spotykał się już z potencjalnymi kupcami. Jednak po obejrzeniu gotowego filmu w końcu zrozumiał, co mają w rękach. Pixar nie był firmą sprzętową, która przypadkiem robi filmy, ale studiem, które zmieni cały przemysł.
Jobs podjął decyzję, która mogła go zrujnować albo uczynić miliarderem.
Postanowił wprowadzić Pixar na giełdę tydzień po premierze filmu. To był ogromny hazard. Gdyby Toy Story okazało się klapą, akcje spadłyby do zera, a firma przestałaby istnieć. Film zarobił miliony w pierwszy weekend, przekraczając wszelkie oczekiwania. Jobs z dnia na dzień stał się miliarderem, gdy akcje Pixara wystrzeliły w górę.
Kilka dni po premierze Billy Crystal zadzwonił do Lassetera.
Przyznał, że odrzucenie roli Buzza było największym błędem w jego karierze. Aktor dodał jednak, że Tim Allen był do tej postaci idealny. Lasseter docenił jego szczerość i kilka lat później dał mu szansę naprawienia błędu. Crystal użyczył głosu Mike'owi Wazowskiemu w Potworach i Spółce i tym razem nie żałował.
Cały ten sukces prawie się nie wydarzył. Gdyby Katzenberg postawił na swoim, dziś nikt by o Toy Story nie pamiętał. Lasseter obronił jednak swoją wizję i stworzył coś, co zmieniło animację na zawsze. Warto też poznać historię powstawania Toy Story dwa, bo jest ona jeszcze bardziej niezwykła. Jeżeli chcielibyście, żebym ją opowiedział, to oczywiście dajcie znać w komentarzach.